Cześć wszystkim. Poniedziałek. Wróciliśmy na tą więźbę deweloperską. Mamy ochotę dzisiaj zamontować te wiązarki, które sami skręcaliśmy jakiś czas temu. Blachy mamy pomontowane, bo one są, tu nie ma zamka żadnego, są ucięte na równo z murłatą, także traktujemy to jako wiązar. Będzie blacha i szpaks.
Co?
Nie, sam do siebie mówię, panie Arturze. <laughs> HDS już przyjechał, także rozłoży się znajomy i będziemy to powoli. Jeden mamy problem, to co mówiłem w poprzednim odcinku, że te drzewo musimy z powrotem dać na dół, bo będziemy jednak zbijać na tamten budynek też na dole, tak jak na ten. I taka to dupa. Dobra, działamy. Dobra, pierwszy leci. Zobaczymy, co z tego będzie. Miejsca kurewsko mało tu jest. Co? Jeszcze raz! Jest tu Elek! <laughs> Nasz przyjaciel dźwigowy! Dobra, byle te pierwsze dwa najdalej będą, a później też wszystko mamy przy dupie, także idę na górę.
Jest różnica, gdzie jest?
Co?
Różnica, z której strony jętka?
Ten musi iść tak, jak idzie! No i tego pierwszego... Artur, weź tam, kurwa, sekuruj go. No, dawaj, w dół, w dół, Elek! Do mnie jeszcze, a tam wyżej. Ty nie patrz tak, Elek, na ten szczyt! Ty patrz, kurwa, u niego! Do góry daj, bo mi się zblokowało! Daj do góry, ciu. Dobra, na dół! Na dół!
A jednak to mało uważaj, żeby się nie smakowało, bo to wisi. Czekaj.
Trochę do mnie! Elek!
Wiem, widzę, spokojnie.
Do mnie!
Olek pomógł, żeby go odblokować.
A czekaj, kurwa! O blachę się zablokował.
O, właśnie, widzisz? O tym mówiłem.
I teraz... Dobra, kładź, Elek! Jak masz, Artur?
Tak z pół centa wystaje poza tą murłatę.
Wystaje? Tam?
Pół centymetra.
Pół centa? O, nie, nie, nie! Ty, u mnie też jest pół centa.
To gitara.
A jak jest teraz u ciebie, jak dobiłeś?
Pół centa, bo nie ruszyło się.
Zostaje. Bijemy. I powolutku. One nie ważą tyle, co normalne wiązary, bo to kolosy są, także normalny wiązarek taki, to byśmy sobie ręcznie tu go spokojnie bez dźwigu pierdyknęli, a to jest waży 1, a ze 300 kilo? 10 na 22. I to wczoraj w lesie rosło jeszcze. Do was, do was! Jeszcze trochę. Siadaj powoli, siadaj! Elek, wysuń go bardziej tam.
Nie do góry, tylko w bok.
W bok tam, ramieniem. Czekaj, bo mi tu Elek, na szczyt!
Żeby ustawić tak pod innym kątem, tak, żeby wyciągnął faktycznie, a nie wyrywał wam, rozumiesz? Wszystko rozumiesz, to jest powoli, żeby nie zniszczyć. O, widzisz?
A jeszcze, jeszcze.
Czekaj obroty, muszę, żeby inny kąt złapać, wiesz? Zobacz, jak się ustawia, tylko to wszystko trzeba zrobić.
Jeszcze trochę. Dobra. Jak wam tam wystaje?
Do mnie 2 centymetry.
Dobra, na 3, 4. 3, 4. Dobra, ile masz? To do was trochę.
Pół.
A teraz?
4 milimetry.
No i graj bucy. Elek, trzymaj tak. Przykręcimy, przyjebiemy. Mamy tutaj do tego kanta montujemy, także mamy dzisiaj z głowy ze sznurkiem. Nie muszę go, bo...
Myk. Po małym skurwysynie w boki. Myk. Myk.
Prosto ją dał.
Parę tych. Musimy dzisiaj to zrobić. Jutro trzech chłopaków zapierdziela tam na ściankach działowych. Na drugiej budowie. A jutro bym chciał tam zaczynać. Komin dzisiaj wyciągamy. Tam. Jak będzie wyciągnięty, to jutro zlecimy z łaceniem dachu. Gdy było picabello. Do majówy dwie roboty pokończone. I o to chodzi. A kurwa masi. Przyjeżdżamy koniec majówki i nowa budowa. Dobra. Dawaj na dół. Ona nie jebnie?
Do murłaty też?
Opuść Elek.
Ile mamy?
Nie, trzymać. Nie no, gwoździ w kartonie są. No.
Tam zaraz, nie
I robimy drugi lokal. Tamten jest zakrokwiony. I teraz myślę ile? Ile robiliśmy tamtego? Półtorej godziny?
Kurwa, wiesz, że dopiero teraz na zegarek.
Półtorej godziny myślę. Tam dźwigiem schodzi, ale tu inaczej rady nie ma. Robimy co możemy, żeby to przyspieszyć. Jednak te wkładki kalenicowe, te dechy, co żeśmy nabijali w szczycie, to jest dobry pomysł, bo gdybyśmy ich nie przykręcili, tych kurwa wkładek, to by się ich tam rozjechała teraz szmata. Mimo że tam są dwa szpaksy, chyba żebyśmy ten zamek galicyjski robili, ale to nie na takich dachach. Tutaj nie ma rzeźby i nie chce się.
Rysiu tam na dole liną ją odwraca nam. Walden podpina z dołu. I kurwa, zamiast dać tu blata, to ja mam blaty tam. Ale kurwa, zaraz linę. Bez dźwigu to byśmy tu kurczę zapłakali się i zażygali z bólu przy tym drzewie. Dobra, dawaj! Siadaj! Byśmy żygali i sikali moczem i krwią. Siadło?
Na równo!
Na równo masz? Kręć! Pół centa gdzie? Wystaje ci? A teraz? No na oko!
Na oko kurwa to jest jakieś 2-3 mm.
No to ja też mam 2-3 mm, to nie metr. Kręć! Walden dzisiaj główny dźwigowy tutaj operuje. O.
30 kilo?
No na pewno Walden, jakbyś w łeb nim dostał, to byś przeżył.
Przeżyłbym?
<laughs> Bez hełmu na pewno.
Może bym kurwa w końcu zmądrzał.
Nie, ja myślę,
Chłopaki, uwaga!
że nic ci nie brakuje, nie? Tam pod kopułą jest okej. No i wyciągamy na patencie, żeby kurczę dźwigowy się nie przestawiał, żeby Elek się nie przestawiał ze 4 razy. Tu ten i do góry. Szybka akcja, wędka spławik, jak to się mówi. Dobra, lecimy. Dobra, ostatnia zamontowana i zastrzelimy do wymiaru.
Tak, jak teraz.
Na pewno?
90 jest, no.
To weź ją troszkę odchyl.
Którą?
Odchyl ją na 91.
No.
Jeszcze. Jeszcze. Następny.
Mogę puścić.
Puść, puść i leć się rozładować drzewo i...
Tam jeszcze obok są do... Jak co?
Tak, to pójdziemy. Dobra, my to zrobimy, zastrzelimy jeszcze przekątne sobie w środku i do zobaczenia w następnym materiale. Trzymajcie się, hej.